Siemano, witam w kolejnym odcinku Daily Basis Kai w wersji RAW, czyli bez planu, bez pomysłu, bez montażu, bez sensu. Jesteśmy w łódzkim Cinema City, jedyne Cinema City, jakie mamy w Łodzi, czyli w Manufakturze. I za chwilę idziemy oglądać sobie Barbie, to znaczy ja idę oglądać i Trik idzie oglądać. Jeżeli chodzi o urodziny Łodzi, mam nadzieję, że jesteście na nich, ale że tak się wyrażę, za dużo wam nie pokażę, bo było strasznie tłoczno i wyjmowanie telefonu groziło tym, że ktoś ci go wyrwie, opcjonalnie ktoś ci go wytrąci, a potem się już go nie znajdzie, więc y, możliwe, że y, jutro, jeżeli nie urodziny Łodzi, to przynajmniej pokażemy wam orientarium, które mieliśmy y, ogarnąć dzisiaj, ale niestety się nie udało z różnych powodów, więc e, możecie sobie zobaczyć. Za minutę rozpoczyna się seans, bo jest teraz siedemnasta trzydzieści dziewięć, o siedemnastej czterdzieści rozpoczyna się film. Oczywiście zanim film się rozpocznie, to będziemy mieli jeszcze pół godziny reklam. E, jeżeli ktoś e, nie widział Barbie, to zapraszam do obejrzenia, podobnie jak zapraszam do obejrzenia Oppenheimera. E, I prawdopodobnie jutro albo w poniedziałek powiem trochę więcej na temat filmu, bo wydaje mi się, że jest to na tyle ciekawa produkcja. E, chyba to jest, jeżeli, inaczej, jeżeli dobrze pamiętam, jest to pierwsza produkcja e, zrealizowana przez firmę produkcyjną, przez firmę produkcyjną Margot Robbie, e, ale mogę się mylić. Jestem ciekawy tego filmu o tyle, że bardzo dużo dziwnych recenzji zebrał jako film ultrafeministyczny, jako film obrażający mężczyzn. No zobaczymy, czy wyjdę obrażony, czy raczej będę się śmiał do rozpuku. E, coś jeszcze? E, nie, to chyba wszystko. Więc e, to tyle ode mnie w ten urodzinowo, w tą urodzinowo filmową sobotę. E, miłej zabawy, mam nadzieję, że jesteście w Łodzi i dobrze się bawicie. I do następnego. A ja idę jeszcze do kibla przed seansem. Tam, tam, tam.